Zajrzyj czasami na mój kanał, najlepiej daj lajka, a jak zasubskrybujesz, będę happy. Jedziemy, jedziemy, bo dużo się dzieje. Propaganda, propaganda, propaganda. Na stronie jedynego słusznego a P R-owca powiatowego pokazały się docinki, że w mieście było ślisko. Było. Służby robiły co mogły, ale generalnie może nie było tak znakomicie, ale lepiej niż w tamtym roku. Ale tego, że na drogach powiatowych nic się nie działo, to już powiatowy P R-owiec nie zauważył. To zdjęcie to zdjęcie ważnej moim zdaniem drogi powiatowej do Tychowa. Bardzo często używany skrót przez poznaniaków i jak widzicie, ani grama soli, ani grama piasku, ani jednej, że tak powiem, pługopiaskarki. No, można, można. No ale oni mają za zadanie czepiać się pani burmistrz i generalnie miasta, bo Piotruś Pan burmistrzem zostać chce. Ale teraz z innej bajki, bo pani burmistrz znowu się wychyliła. To jest zdjęcie z balu seniora w Tychowie. Uśmiechnięty poseł Hoc, no bo on jest zawsze uśmiechnięty, bo w końcu PiS sprawuje władzę. Doniesień różnych z Tychowa nie miałem, bo tam jest walka o nowego kandydata PiSu, który będzie miał za zadanie wysadzić z fotela burmistrza Falany. Ale Tychowo daleko, ale Białogard blisko, więc bal seniora w Białogardzie. I tam, no, zaproszeni goście, rozumiem. Fajna impreza, bardzo mnie to cieszy. Ale nie cieszy mnie obecność na tej imprezie, zabawie, święcie pana senatora Stanisława i pana posła Janusza, którzy w takim to może i koszyczku serwowali moim zdaniem bardzo dobrą pigwówkę. No, ja czegoś nie rozumiem. To jest bal seniora, a nie bal podszyty polityczną zabawką. Oczywiście byli tam też i radni, z racji wieku jak najbardziej uzasadniona obecność, no ale był też nasz paź królowej, który raczej do seniorów się jeszcze nie zalicza, ale że jest podporą resztek grupy trzymającej władzę, pewnie jego obecność była nawet wskazana. Czyli Platforma plus seniorzy równa się fajny bal seniora.
Ręce opadają, ale cóż zrobić. Odezwę się w weekend, a póki co niech świętuje kto może. Ja flaszek w takim koszyczku roznosić nie będę. Do zobaczenia w weekend.